Dzień dobry, kłaniamy się z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam trenera Zielonych pana Piotra Tworka. Dzień dobry, trenerze.
Witam, dzień dobry.
I rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem jedenastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. W niedzielę o godzinie piętnastej zagramy w Krakowie z Cracovią. Odczytam teraz pytania, które nadesłali dziennikarze przed tym właśnie spotkaniem. Rozpoczniemy od pytania od redaktora Jakuba Trecia. Razem z drużyną wygraliś-, wybraliście się do bazy lotnictwa taktycznego w Krzesinach. Miał Pan okazję być tam wcześniej? Jakie wrażenia mieli po tej wizycie zawodnicy?
Nie, dzień dobry, panie Jakubie. Nie, nie miałem możliwości wcześniej wizytować bazę wojskową w Krzesinach. Byliśmy pierwszy raz z zespołem. No, wrażenia fantastyczne. I już od razu chciałem podziękować majorowi Grzegorzowi za organizację tego naszego całego wyjazdu, za opiekę na miejscu i za przekazanie informacji, udostępnienie wielu ciekawych miejsc czy rzeczy, które mogliśmy na miejscu naszej wizyty zobaczyć. No, fajna odskocznia od naszej codziennej pracy, od ciężkiej pracy treningowej. Poznanie też, jak funkcjonują wojska lotnicze, jak, jak funkcjonuje straż lotnicza, wszystkie rzeczy związane z lotnictwem bojowym. Widzieliśmy też z bliskiej odległości starty F szesnaście. Robi wrażenie, nie tylko pokaz, ale i dźwięk i, i wszystko, co jest z tym związane. Dobra, dobre popołudnie dla całej drużyny, inne popołudnie, byliśmy bardzo zadowoleni.
Dziękuję. Redaktor Bartosz Nosal. Panie trenerze, na ile wierzy Pan w moc działań integracyjnych zespołu, wspólnych wyjść i tak dalej? Z pewnością są one ważne, ale czy jednak warunkiem koniecznym polepszenia atmosfery w zespole nie jest polepszenie wyników?
No zdecydowanie wynik zawsze będzie nakręcał i napędzał dobrą atmosferę do pracy i do funkcjonowania w grupie, ale także taka forma robienia czegoś innego, czegoś nowego, czegoś, co podejrzewam, nie wszyscy zawodnicy mają możliwość poznania, też jest dobra, bo, bo mając tu blisko Poznania Krzesiny, mając tą bazę lotniczą, yy, można zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wszystko wygląda, będąc już tam na miejscu. Widać było na twarzach zawodników duże zainteresowania, więc to też jest taka forma nauki, forma, forma poznania czegoś nowego. Też mieliśmy możliwość rozmawiania na temat funkcjonowania w grupie pilotów, jak, jak oni przeżywają swoje y, obowiązki, jaki jak, jak wygląda ich życie codzienne, stres związany z obowiązkami, a więc porównanie, zobaczenie czegoś innego. Dobra, dobra taka forma integracji według nas.
Dziękuję trenerze. Teraz y, kilkoro dziennikarzy pyta y, o to, jak minęła Warcie ta przerwa reprezentacyjna, nad czym pracowaliście, czy jest trener zadowolony z tego okresu, jakby tutaj mógł przybliżyć.
Pierwszy tydzień był dla nas mocnym, intensywnym tygodniem. Pracowaliśmy po dwie jednostki i może też w nawiązaniu od razu do tego wyjścia hmm, chcieliśmy, żeby pierwszy tydzień nie tylko był poświęcony na taką pracę treningową, ale, ale przerywnik w związku z właśnie tym wyjściem. Natomiast drugi tydzień to jest już tydzień poświęcony przygotowaniu do meczu z Cracovią.
Dziękuję. Redaktor Grzegorz Hałasik. Czy praca nad skutecznością, kończeniem sytuacji podbramkowych zdominowała pracę podczas przerwy w lidze?
Między innymi zdominowała, ale to nie był tylko jedyny aspekt, na którym pracowaliśmy. My mamy dużo problemów z prostymi sytuacjami, które stwarzają sobie przeciwnicy i które dla nas kończą się źle, kończą się bramkami, a więc ustawienie przy długich piłkach zespołów przeciwnych, ustawienie w formacjach obronnych, reagowanie na, na długie, dalekie podanie w naszą strefę obrony, gra w defensywie. Dużo też nam czasu pochłaniała, ale dużo rozwiązań w ofensywie od prostych form trzy na dwa do cztery na dwa do typowych treningów strzeleckich, gdzie tutaj zawodnicy mieli tylko i wyłącznie możliwość doskonalenia tego elementu, a więc tak kompleksowo pracowaliśmy w warunkach takich fragmentów gier, ale też i w formie ścisłej w tym, w tym ostatnim tygodniu.
Dziękuję. Redaktor Radosław Nawrot. Dzień dobry panie trenerze. Przed przerwą na kadrę mówiliśmy o tym, że jest ona szansą dla Warty na zagojenie ran. Myśli pan, że te rany się zagoiły?
My staramy się nie wyolbrzymiać tych sytuacji, które są za nami, tylko patrzeć w przyszłość i, i krok po kroku yy, realizować to, co musi dać nam punkty i muszą przyjść zwycięstwa, więc yy, mamy świadomość, że dawno nie, nie tyle, że nie wygraliśmy meczu, ale nie strzeliliśmy bramki, ale patrzymy przed siebie, patrzymy na to, co możemy na boisku wytrenować i na to, co możemy w najbliższym meczu osiągnąć.
Staramy się w ten sposób tak podchodzić do swoich obowiązków, patrząc do przodu, a nie za siebie.
Dziękuję bardzo. Teraz mamy pytanie kolejne od redaktora Radosława Nawrota. Jak pan oceni grę i wkład do zespołów yy, nowych cudzoziemców Koryna i Papo?
Nowi piłkarze, no już teraz po czasie wiemy, że oni też potrzebują czasu. Z różnymi przyzwyczajeniami ze swoich drużyn weszli do, do nas, do Warty i, i tak jak mogliśmy to zobaczyć w tych pierwszych meczach, zdarzają się dobre spotkania nowym piłkarzom, ale także zdarzają się słabsze mecze. Naszą rolą jest, żeby tylko i wyłącznie były te jak najlepsze ich mecze. Dlatego, dlatego w tym, w każdym treningu i w każdym możliwym czasie robimy wszystko, żeby, żeby ich umiejętności były jak najwyższe.
Dziękuję. Redaktor Paweł Jonik. Jak oceni pan występy Szymona Czyża i Roberta Iwanowa w barwach narodowych?
Najpierw może Szymka, bo Szymek wcześniej do nas dotarł. Miałem możliwość rozmawiania z trenerem Maciejem Stolarczykiem oraz no, z samym Szymkiem już po powrocie. W kadrze U dwadzieścia jeden rozegrał w meczu o punkty Szymek spotkanie, co prawda nie całe, zszedł w drugiej części meczu, ale zarówno trener, jak i Szymek zadowoleni z występów. No i oby ta praca, którą Szymek wykonuje u nas na treningu, ale także w kadrze, no, przyczyniła się do jego rozwoju. Na to liczymy i na to czekamy. Co do Iwana, co do Roberta Iwanowa, Robert rozegrał dziewięćdziesiąt minut już w meczu o punkty na zero z tyłu, a więc to też dla nas bardzo ważna informacja. Otrzymał żółtą kartkę, ale wiem, że to była żółta kartka spowodowana dyskusją. Bardziej Robert reagował na wydarzenia boiskowe, rozmawiając z sędzią, czyli walczył o swoje, bił się o, o, o swój zespół. To też od kwestii takich mentalnych dla nas istotne. Dla nas takim ogromnym wykładnikiem tej pracy, którą Robert poczynił, jest fakt, że przychodząc sporadycznie otrzymywał do Warty. Oczywiście jak Robert przychodził, sporadycznie otrzymywał powołania do kadry.
W trakcie pobytu w Warcie te powołania i w, w trakcie jego gry powołania już były systematyczne. No i taka fajna zależność. Najpierw grał w meczach o, w meczach towarzyskich, a już teraz gra w meczach o stawkę, o punkty. A więc to jest taki wykładnik, jaki postęp Robert poczynił i jaką ważną stał się postacią w kadrze narodowej i oby tak było, niech realizuje swoje marzenia i plany.
Dziękuję i myślę, że zamkniemy temat przerwy reprezentacyjnej i tych występów pytaniem od redaktora Bartosza Nosala. Panie trenerze, czy jakiś mecz reprezentacji narodowych z ostatnich dni może służyć panu jako inspiracja pod względem motywacji zespołu albo niuansów taktycznych?
Mieliśmy teraz w tej przerwie możliwość oglądania kilku występów, oczywiście oprócz naszej kadry narodowej, gdzie wygraliśmy trudne spotkanie w Albanii jeden zero. Pokazało, że jaką ważną rolą są zawodnicy wchodzący z ławki i jaką siłą jest drużyna, kiedy jest mentalnie dobrze nastawiona do zawodów, kiedy wszelkie przeciwności nie tylko na boisku, rywal, ale także i zewnętrzne czynniki mogą wybić z rytmu drużynę. Tu nasza reprezentacja pokazała się z bardzo mocnej strony, ale ja także oglądałem inne mecze, które no, dla mnie też były taką formą inspiracji. Mecz Anglii z Węgrami, gdzie Węgrzy broniąc nisko, broniąc kompaktowo, nie pozwolili Anglikom na strzelenie drugiej bramki, a mieli możliwość jeszcze w końcówce zdobycia zwycięskiego gola. No i drugie spotkanie, które też dla mnie było istotne, ale to już wcześniej myślę, że ono było. Mecz Włochów z Belgami, gdzie tym razem Włosi grali bardzo wysokim pressingiem, odbierali rywala już na połowie właśnie Belgów i, i ta praca w zakładaniu pressingu, w zamykaniu stref, w przesuwaniu no, była bardzo <clears throat> dobra, bardzo zorganizowana i to też pokazuje, ile trzeba wysiłku włożyć, żeby, żeby tak grać, a ile już taktyki, o tym to nie mówimy, i, i, i tych zależności między formacjami, jak one muszą być zazębione, żeby, żeby wszystko grało. A więc było kilka spotkań, myślę, że zespołowi pokażemy fragmenty, na czym można się wzorować, inspirować.
Dziękuję. Teraz redaktor Grzegorz Hałasik pyta, czy drużynie wystarczy jeden dobry mecz, by się przełamać, a tutaj jest jeszcze takie pytanie dotyczące też tej kwestii od redaktora Andrzeja Grupy. Czy pracowaliście też nad strefą mentalną, czy, czy raczej nie było takiej potrzeby w tej przerwie?
No my chcemy wygrać mecz najbliższy i, i, i chcemy wierzyć i wierzymy w to, że będzie to już taka, taki krok do, do tego, co planowaliśmy od zawsze, a więc wejść na, na ścieżkę zwycięstw i na ścieżkę punktowania. Długo czekamy na, zwy-, na wygrany mecz, długo czekamy na strzelenie bramki. No i czekamy do następnego meczu, bo następny mecz jest, stwarza nam tę możliwość i, i tak chcemy wykorzystać y, najbliższe spotkanie z Cracovią y, w tej niedzielnej naszej potyczce. Natomiast praca mentalna, no, na pewno zwycięstwo pozwoli bardziej uwierzyć i bardziej odważnie podchodzić do, do gry. No i tak z takim nastawieniem będziemy jechali do, będziemy chcieli zagrać mecz w Krakowie i tam jechać.
Dziękuję. Teraz mamy dwa pytania od redaktora Dawida Dobrasza. Czy taktyka na mecz z Rakowem to był jednorazowy test, czy zamierza Pan stosować takie ustawienie częściej?
No wiedzieliśmy, że Raków mm, szczególnie tymi wahadłowymi mm, oraz Iwim i, i Gwilią mogli nam napsuć dużo krwi, no i napsuli, bo już po, po meczu wiemy, że, że tak było. Czy to był... No zespół musi być gotowy na różne wydarzenia na boisku i, i taka forma sprawdzenia z mocnym przeciwnikiem tego ustawienia też dała nam jakąś y, odpowiedź. Czy to będzie jednorazowy y, sposób na prowadzenia meczów, czy, czy będziemy to powtarzać? No, to będzie uzależnione od tego, jakie podejmiemy decyzje co do najbliższych spotkań i do najbliższych rywali. Będziemy starali się zawsze czymś z przeciwnika zaskoczyć, no ale żeby zaskoczyć pozytywnie, bo, bo w tym właśnie jest rzecz najważniejsza, żeby dobrać taką odpowiednią strategię gry, żeby dała nam punkty.
I drugie pytanie od redaktora Dawida Dobrasza. Czy widzi Pan to, że zbyt wielu zawodników nie potrafi wrócić do formy z poprzedniego sezonu i z czego to wynika?
No to wynika z tego, że przez dwa lata, w sumie tak, dwa lata przez rok w pierwszej lidze i, i teraz ostatni rok w Ekstraklasie, ten zespół nasz został eksploatowany maksymalnie, został wyciśnięty bardzo intensywnie i, i w którymś momencie ta obniżka formy musiała przyjść. W dalszym ciągu wierzyliśmy, że to będzie jeszcze, jeszcze nie teraz. Trafiło na nas w tym okresie i, i dla mnie to jest, to jest normalne, że w którymś, w którejś fazie pracy piłkarzy przyjdzie ta obniżka formy i chcemy zrobić wszystko, żeby wrócić do, do wzwyżki formy i, i to jest nasz cel numer jeden, ale my też wiemy doskonale, że nasi zawodnicy przez ostatnie dwa lata oni poczynili ogromny, mm, ogromny przeskok taki in plus, a więc, a więc i ilość meczów i, i, i presja związana z awansem do Ekstraklasy i utrzymania się w pierwszym roku w Ekstraklasie i, i, i grania jak najlepiej, no, spowodowała, że, że teraz y, troszeczkę jest trudniej, troszeczkę jest gorzej. Zrobimy wszystko i musimy zrobić wszystko, żeby wrócić do tego rytmu, który, który dawał nam punkty i nas cieszył.
Dziękuję. Teraz Jakub Treć, redaktor Jakub Treć. Niewątpliwie obecnie największą bolączką Warty jest skuteczność, a bez bramek trudno o wygraną. Pana zdaniem to problem jedynie mentalny? Wystarczy się odblokować, żeby zespół ponownie uwierzył, że jest w stanie w lidze wygrywać?
Nie uważam, że to jest problem tylko mentalny. Uważam, że to jest problem taktyczny, nad którym pracujemy od, z, od początku. Proszę zauważyć, że my nie strzelimy bramki, jeżeli będziemy w mniejszości w polu karnym i będzie nas yy, dwóch, a w wielu przypadkach, w wielu przypadkach yy, po analizie stwierdzaliśmy, że, że tak było. Naszym największym mankamentem taktycznym jest, jest wejście w pole karne większą ilością zawodników, ale to się nie wiąże z tego, że, że może nie, to, to, to się wiąże też z tego, że kilku zawodników ma in, miało, in, szczególnie tych ofensywnych naszych, ma inne przyzwyczajenia wyniesione z lig swoich rodzimych, a teraz my ich chcemy, my ich chcemy przygotować albo chcemy ich ukierunkować do troszeczkę innej pracy. Ona się wiąże z ogromną pracą motoryczną, bo, bo mm, pracując box to box na pewno, na pewno te, te siły muszą być duże i muszą być mocne i, i, i tego od zawodników oczekujemy. No i, i nad tym pracujemy i to jest naszą bolączką, że w przypadku, gdy, gdy mamy akcję ofensywną, to jest nas zbyt mało w polu karnym i, Tu nad tym pracujemy i tego wymagamy od zawodników, ale tak jak powiedziałem, to wymaga też ogromnej pracy fizycznej i też zawodnicy muszą być gotowi na taką pracę fizyczną, mocną.
Dziękuję. Teraz jest prośba od kilku dziennikarzy o przybliżenie sytuacji kadrowej. Czy są jakieś kontuzje, czy będzie trener miał do dyspozycji całą kadrę? Jak to wygląda?
Nie ma większych problemów w naszym zespole. Kilku zawodników, jak w każdym zespole, zmaga się z drobnymi, mniejszymi, większymi problemami, ale, ale to nie będzie dla nas istotne. Dla nas istotne będzie, żeby grupa zawodników zawsze była ta, która będzie wytypowana, niezależnie od tego, czy, czy jest, czy jest ich dwudziestu, czy jest ich osiemnastu, czy, czy czternastu, żeby zawsze była gotowa do osiągnięcia wyniku dobrego i dobrej pracy. Liczę, że do Cracovii, liczę, że w meczu z Cracovią tak będzie i, i, i tak jak dzisiaj już pracujemy z większą ilością zawodników. Michał Jakubowski jeszcze indywidualnie trenuje, ale będzie do dyspozycji naszej w meczu niedzielnym. Szymek, wracając z kadry, też miał wczoraj jeszcze trening indywidualny, ale dzisiaj już będzie z zespołem. Na pewno jeszcze troszeczkę czasu poświęci na indywidualny trening Robert Iwanow, który, który grał w ostatnim meczu dziewięćdziesiąt minut. Bartek Kieliba trenuje, Michał Kopczyński trenuje już na pełnych obrotach, a więc będziemy mieli, będziemy mieli w kim wybierać.
Dziękuję. Redaktor Paweł Jonik. Jak wymagającym przeciwnikiem jest Cracovia?
Cracovia zaczęła strzelać bramki i, i to, co w ostatnich meczach pokazuje, niezależnie od tego, czy przegrywa, czy utrzymuje wynik, gra do samego końca, bo dużo bramek w ostatnim kwadransie Cracovia strzela. U siebie jest takim, takim zespołem, gdzie zawodnicy mm, walczą o zwycięstwo. Tak było w ostatnim meczu, co prawda remisowym ze Stalą Mielec, ale fakt wyciągnięcia wyniku z jeden trzy do trzy trzy no, daje dużo do myślenia. Zespół, który, który lubi wysoko bocznymi obrońcami podejść i, i między stoperów wchodzący środkowy pomocnik yy, powoduje, że, że przechodzą na ustawienie yy, na trójkę w obronie i, i, i ofensywne boki yy, obrony. Na pewno trzeba zwrócić uwagę na ich stałe fragmenty, gdzie Siplak tą lewą nogą potrafi dograć piłkę w punkt. Alvarez jest nieprzyjemnym piłkarzem, który, który wyciąga obrońców, który robi miejsce dla, drugiego ofensywnego pomocnika. No i Pele Amersfoort, który według mnie jest mózgiem i motorem napędowym tej drużyny. No, są mocne punkty, na które trzeba zwrócić uwagę, ale także wiemy, że, że Cracovia traci bramki i, i też te bramki, które straciła, są dla nas taką, takim źródłem do analizy, no i też ustawienia taktyki pod ten mecz.
Dziękuję. Jeszcze jedno pytanie dotyczące Cracovii. Hubert, redaktor Hubert Michnowicz. Jak oceni Pan obecną dyspozycję Cracovii? Jaki to jest zespół u siebie i co może być kluczem w grze Warty Poznań do wywiezienia korzystnego wyniku z Krakowa?
Na pewno koncentracja do samego końca spotkania, bo tak jak wcześniej wspomniałem, Cracovia gra do końca i wykorzystuje błędy, szczególnie linii defensywnej. Na pewno, na pewno uniemożliwienie rozwinięcia gry ofensywnej formacji Cracovii, bo kiedy Hanka, kiedy Pele Amersfoort, czy kiedy Alvarez nabierają pewności, kiedy, kiedy Rupa jest wysoko i, i z drugiej strony lewy obrońca też podłączy, no to kiedy są długo przy piłce, to na pewno, na pewno nabierają tej pewności i, i, i stwarzają sytuacje bramkowe. I tu musimy być mądrzy i, i skoncentrowani, natomiast musimy być konkretni w sytuacjach, które my sobie stworzymy, bo gro zespołów przeciwko Cracovii stwarzało sytuacje i, i, i to były sytuacje bramkowe. My też musimy to robić, my też musimy stwarzać sytuacje w ofensywie i co najważniejsze, musimy je kończyć strzałem. Jeżeli będziemy to robić często, to jestem przekonany, że bramka w końcu pierwsza po dłuższym czasie padnie, a, a jeżeli tak będzie, no to wtedy my nabierzemy pewności i, i ten moment już będzie za nami i wtedy nabierzemy więcej odwagi i więcej ryzyka, bo musimy podejmować więcej ryzyka w przodzie, w ofensywie.
Dziękuję. Ostatnie pytanie od redaktor Wiktorii Łabęckiej jest takie. Kibice dopytują o status Bartłomieja Burmana. Czy jest szansa, że w najbliższych meczach zobaczymy go na boisku w trochę większym wymiarze czasowym?
Zarówno Bartek, jak i wielu innych zawodników jest do naszej dyspozycji, dostają szansę albo już dostali, czy będą dostawali szansę, albo już dostali. Bartek zagrał w meczu z Pucharowym, z Olimpią Grudziądz. Wiemy, że trudy sezonu Będą i są. Przyjdą kartki, przyjdą kontuzje, przyjdą momenty, kiedy będzie trzeba reagować z ławki i, i, i między innymi nie tylko Bartek, ale i wielu jeszcze innych zawodników, których, których mamy, taką szansę mogą otrzymać, ale co najważniejsze, muszą być na to przygotowani i, i, i cierpliwi, bo, bo tak jak polska reprezentacja pokazała, zawodnicy wchodzący odmieniają losy meczu i, i my też tak swoich postrzegamy.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję też państwu za nadesłane pytania. Przypomnę jeszcze na koniec, że konferencja będzie dostępna na kanale Warta T V w serwisie YouTube, również w wersji z tłumaczem języka migowego, tradycyjnie, ale przypominam, bo nie zawsze jest też okazja. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.
Żegnamy się, do widzenia, życzymy miłego dnia.